Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Państwu, jak założyć konto na Gmail. Zacznijmy od włączenia przeglądarki. Włączymy przeglądarkę. Wchodzimy na stronę www.gmail.com. Gdy strona nam już się wczyta, klikamy Utwórz konto i tworzymy konto. W pole imię wpisujemy swoje imię. W naszym przypadku będzie to test. Nazwisko napiszemy uczestnik. Nazwa użytkownika to będzie nasz adres e-mail, czyli tutaj wpisujemy, jak chcemy, aby wyświetlał się nasz adres e-mail, czyli testuczestnik@gmail.com. Następnie musimy podać hasło. Na potrzebę tego testu zrobimy bardzo proste hasło. Już Państwu pokazuję. I klikamy dalej. Jeżeli wszystko zrobiliśmy poprawnie, to przepuści nas dalej. Tutaj są takie opcjonalne, czyli nie trzeba tego uzupełniać, ale musimy tutaj tak naprawdę nic stąd nie musimy wybierać. Możemy sobie wybrać swoją płeć. <clears throat> Oraz jeżeli zapomnielibyśmy hasło, wpisujemy swoją datę urodzenia. O, nawet wymaga od nas podania daty urodzenia, więc wpisujemy 1987 na przykład. Przechodzimy dalej. Musimy przeczytać prywatność i warunki. Zazwyczaj jest to informacja o tym, jak można korzystać z tego konta, co nam przysługuje, co nam nie przysługuje, ale zazwyczaj po prostu trzeba zaakceptować warunki, bo inaczej nie przepuści nas dalej. Oba te przypadki. Utwórz konto. To konto Google jest skonfigurowane do używania funkcji personalizacji, tak jak promowanie spersonalizowane reklamy na podstawie zapisanych na nim danych osobowych. Czyli na podstawie naszych preferencji będziemy dostawać adekwatne reklamy, czyli takie, które nas interesują.
Czekamy, aż przetworzy naszą petycję i już mamy utworzone konto. W następnym filmiku pokażę Państwu, jak wysyłać e-maile z założonego przez nas konta.